Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją nową maszynkę do grania i montażu filmów, którą udało mi się złożyć za niecałe cztery tysiące złotych z nowych części. Tylko karta graficzna została zakupiona używana. Może ten komputer będzie dla Was jakąś inspiracją do stworzenia własnego zestawu w tym budżecie. Dobra, to zacznijmy od specyfikacji. Procesor to sześciordzeniowy i dwunastowątkowy Ryzen pięć tysięcy sześćset. Chłodzi go powietrzna dość cicha i wystarczająca Fera pięć A R G B. Procesor jest dość tani jak na to, co oferuje. Zakupiłem go za niecałe sześćset pięćdziesiąt złotych. Jego odpowiednikiem będzie i piątka dwanaście tysięcy czterysta F, która jest o stówę droższa i o kilka procent lepsza w grach, a w programach Ryzen zaczyna się z nią zrównywać. W podobnych pieniądzach możemy też dostać i trójkę trzynaście tysięcy sto F, ale jest ona trochę słabsza od Ryśka, no i płyty są do niej dość drogie, więc lepiej wybrać R pięć. Płyta, jaką wybrałem pod ten procesor, jest z wyższej półki. Dokładnie jest to Asus Strix B pięćset pięćdziesiąt A Gaming. I na pewno na tym podzespole można by było trochę przyoszczędzić, ale za to w przyszłości będę mógł wsadzić do niej coś o wiele mocniejszego, na przykład Ryzena siedem pięć tysięcy osiemset X trzy D i nie będę musiał się bać o sekcję zasilania. Ale jeżeli wy chcecie na płycie trochę przyoszczędzić, to polecam wziąć Gigabyte'a B pięćset pięćdziesiąt M D S trzy H. Całkiem dobra płyta, w zupełności wystarczy do tej R pięć i kosztuje jakieś czterysta pięćdziesiąt złotych, a nie prawie osiemset jak mój Asus. RAM, na jaki padło, to dwa moduły po osiem giga od Goodrama. Mają one taktowanie na poziomie trzech tysięcy sześciuset megaherców i opóźnienia C L osiemnaście. No i dodatkowo mamy podświetlenie R G B, co w cenie dwieście sześćdziesiąt złotych jest u innych producentów nieosiągalne. Karta graficzna to używany R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Super od Palita, ale można do tego procesora śmiało włożyć trzydzieści siedemdziesiąt Ti lub na przykład R X sześć tysięcy siedemset X T. Testowałem go właśnie z tym R X-em i R T X-em i nie zauważyłem bottlenecka ze strony procka. Dysk to jednoterabajtowa M dwa od Lexara, a dokładniej N M sześćset dwadzieścia z przesyłem do trzech tysięcy pięciuset megabajtów na sekundę. Zasilacz od silentiumpc Vero M trzy o mocy siedmiuset watów i certyfikacie osiemdziesiąt plus brąz.
Mind fills up into a creature
Wszystko to jest zamknięte w dość lichej, ale przynajmniej przewiewnej i cichej obudowie Endorfy Signum A R G B w standardzie MIDI Tower.
that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, And it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Udało mi się dość schludnie go poskładać. Obudowa może nie zachwyca ilością miejsca w środku, ale za to jest droga. Nie no, ma przynajmniej sporo wnęk i wylotów na kable. Szkoda, że zabrakło w tych wnękach ogumień, żeby lepiej zamaskować kable. Trochę pastwię się na tej obudowie, ale kurwa, blacha jest grubości papieru, no i materiały nie zachwycają. Gdyby nie to i byłoby trochę więcej miejsca na kable, to byłaby to naprawdę świetna obudowa. Wentylatory w niej bardzo ładnie świecą i są ciche. Mamy dołączony też kontroler do sterowania podświetleniem, a cały przedni panel jest osiatkowany, przez co wenty mają skąd zabierać powietrze. No ale dobra, zostawmy już tą obudowę. Przejdźmy do testowania tego peceta w grach i programach. W Cinebenchu R dwadzieścia trzy w teście wielowątkowym mamy wynik na poziomie dziesięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt punktów, a w teście pojedynczego rdzenia jest tych punktów tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem. Bardzo dobre wyniki. Render minutowego filmu w tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesięciu klatkach trwał minutę i trzydzieści sekund. Teraz zostawiam Was ze wstawką z kilku gier, które przetestowałem.
And it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Almost instantaneous. Speed changes.
Po testach można zauważyć, że przydałoby się jeszcze dołożyć ramu o kolejny taki pakiet, jaki jest już zamontowany, bo zaczyna go już trochę brakować. Ale poza tym komp sprawuje się świetnie. Mam nadzieję, że niektórych z Was taki zestaw zainspirował i złożycie coś w podobnym stylu. Piszcie śmiało, co jeszcze można by było tutaj dołożyć, zmienić, jak Wy widzicie po prostu taki zestaw do czterech tysięcy złotych. Nara.